Witam, witam. Po dłuższej nieobecności. No ale wiadomo, sprawy prywatne. Między innymi, ale też i wolne. Wóz, wóz, wóz dwa dwa siedem, fu, sześć siedem. dwa dwa sześć siedem. No, jedziemy na Tesco. Dzisiaj niedziela, także cztery kółeczka na sto czterdzieści siedem, brygada piąta. Dwa pierwsze kółeczka. Dwa pierwsze, pier-, jedno. Jedno pierwsze. No, dawno nie, dawno nie plotłem bzdur, także pierwsze kółko normalnie po, bez jakiegoś tam wariantu, wariantem podstawowym, o może tak, a potem przez Polanki, przez Polanki, przez Niemotowo, przez Polanki. No, ale to tak, no mówię, niedziela. Napisy włączone, włączone. Teraz używamy przy przejazdach bez oznaczeń używamy napisów solidarni z Ukrainą. Wiadomo, sytuacja jest ciężka przez tych zjebanych kacapów, tych onuce, onucarzy śmierdzących. No ale całe szczęście trochę zbierają w-, od, od Ukraińców, także ruskie od Ukraińców, także, także należy im się. I niech mi ktoś powie, że noszenie maseczki w autobusie czy w markecie to zabranie wolności. Idź powiedz to tam, pojedź na granicę, powiedz, powiedz to Ukraińcom. Jeden z drugim. Już widzę ten. Bo niektórzy... No czasami tak jest, niestety. Dobra. Ale to nie jest kanał o wojnie. Yy, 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 no tak. Gdańskie, ex-gdańskie many z P K S-u wszystkie na trasie jeżdżą. A nasze dwa jeszcze. Nie licząc tego wypożyczonego do P K A, czyli dwa cztery sześć dziewięć, to jeszcze jest dwa cztery siedemdziesiąt, dwa cztery siedemdziesiąt sześć, także jak to mówią, odroczony wyrok śmierci. Odroczona kasacja. Ale podejrzewam tak, że gdzieś tam pewnie jak wyjdą te elektryki, prawdopodobnie, to chyba w kwietniu, bo tak na razie wszystkie szesnaście krótkich elektryków jest na bazie, już tam jest, już jest ponumerowane, poprzyklejane numery. Rejestracje zielone też już tam są poprzyczepiane, czyli pojazd zeroemisyjny.
I jeszcze przeguby. Pewnie lada dzień dojadą. Może już są na tą chwilę, nie wiem. I pewnie w kwietniu wyjadą. No to mnie wszystkie ładowarki jeszcze są skończone, więc... Ale już chyba przy pla-, Placu Kaszubskim zrobiona, przy domu marynarzu, przy domu marynarza zrobiona, więc... Więc sto dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia osiem może się jakoś tam już ładować. No dawno mnie tu nie było. No i co? Troszkę strażackich filmów zaczyna się pojawiać, ale to spokojnie, powoli. Ale będą, będą. No raczej to wszystko, co już kiedyś było, czyli w zasadzie archiwa. Tam z nowych to jest garstka naprawdę, bo już nie było ani weny, ani chęci po kokardę już tej tego betonu strażackiego, także. Ale coś tam zacznie się pojawiać. No mówię, pierwsze tam z pierwsze. No będą się tam prze-, przewijać gdzieś tak. Z dwunastego roku nakręcane jeszcze tosterem. No ale taki sprzęt kiedyś był dostępny, niestety. To i tak były chyba jedne z pierwszych nagrań przejazdów alarmowych na YouTubie. Przynajmniej polskim. W tamtym czasie, tak, w dwa tysiące dwunastym roku. Także to będą filmy pierwsze już tam nagrywane dziesięć lat temu. Przed euro jeszcze. Także mówię, powoli, powoli jakoś tam będziemy sobie <clears throat> wrzucać co nieco. W ramach przypomnienia, sentymentu może jakiegoś takiego, no, nie wiem. Jak się zmieniło miasto przez dziesięć lat. Od tamtego czasu miasto Gdańsk rozbudowało, zmieniło i tak dalej, i tak dalej. I co? Czerwona. Tutaj jakaś taka napis, coś tutaj się troszkę dzieje. No już odcinek jeden jest gotowy tej trasy kaszubskiej, tam na odcinku chyba, nie wiem, Szemud, Luzino, ale jeszcze nie oddany chyba dla, dla użytkowników, dla pojazdów samochodowych. Także no tutaj się grzebią, wiadomo, no w mieście te węzły, nie węzły, to też wszystko, wszystko trwa. Pewnie szumi trochę, no ale sorry, na grzewicę mam włączoną bez mróz jeszcze rano. No ale patrz, piąta pięćdziesiąt już jest, już jest jasno, także fajnie, marzec. Idzie wiosna. Dużymi krokami się zbliża, w dzień to jest naprawdę ładnie, tylko wiatr zimny, ale, ale, ale słońce, na słońcu jest naprawdę fajnie ciepło, przyjemnie. Także niedługo wiosna. W końcu.
W końcu wiosna. Ach jo, no także sto czterdzieści siedem. Dawno nie miałem. trzynasta dwadzieścia cztery kończę, także także fajnie. No, spokój, niedziela, no to myślę, że będzie fajnie, spokojnie. Fajno i spokojno. Odstawiamy się w zasadzie. Dobra, stanę tutaj. Nie ma nikogo, to może jeszcze coś tam pogadamy. A, zatwierdź. Ale dziura. Ale żeśmy ładnie wyminęli. O, chyba ostatnia oś niestety, ale gdzieś tam się... No niestety, tak to po zimie jest. A jeszcze chwilkę. Jeszcze chwileczkę. Zdążę sobie rozpisać chyba, co? Jest tu mój zeszycik. Opis. Jesteśmy o czasie. Dobra. Mówię troszkę. W nocy jeszcze mróz, to było minus pięć, także za dnia osiem dziesięć, a w nocy minus pięć, także takie to, takie buty. Zapalimy jeszcze salony. To jeszcze nie jest tak do końca jasno. Dobra, ta pasażerka jest z tyłu, to nie będzie słyszała jeszcze. Coś tam można pogderać. No sytuacja, mówię. E, sytuacja taka, że no mówię, czekamy aż wjadą elektryki, więc pewnie jak wjadą elektryki, wrócą dwadzieścia dwa trzynaście, które o dziwo niedawno było na trasie, ma Tristara, więc było, było na trasie. Z Platynowej tam zadanko jakieś robiło. Na sto dziewięćdziesiąt siedem też się trafiał <clears throat> wóz od nas tam. dwa cztery sześć dziewięć. Anyżowa, dobra. Dobrze jadę, dobrze.
Yy, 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 no i przepraszam, jak mówię, dawno człowiek nie jeździł, kurczę, ale tu jedziemy teraz z wariantem podstawowym, więc, więc jest okej. Jak wiadomo, elektryki, więc pewnie się coś tam zacznie. Na Platynowej, jak widać, też, też dwa już Solarisy poszły do miasta, miasta keczupu, tak, do Włocławka. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć i osiemdziesiąt zostały sprzedane, także pewnie to, co można sprzedać, to, to się sprzeda. Zawsze jakiś grosz. A co do kasacji, no to pójdzie do kasacji. No. Teraz wczoraj, nie wiem czy dzisiaj też, P K A udostępniło autobus tam wolontariuszom, którzy, którzy zbierali właśnie dary dla uchodźców. Między innymi był w Rumi autobus pięćdziesiąt siedemdziesiąt siedem, także jeszcze nadchodne zrobi robotę, pomoże, ale pewnie pójdzie do kasacji, tak, tak, także, także. Ale to mówię, pewnie w kwietniu się wszystko rozwiąże jakoś tam. Nasze wrócą tutaj, te, te wypożyczone, więc też pewnie... O Jezus Maria. Zobaczcie, jakie doły. Szkoda, że nie jest to zalepione. Więc pewnie pójdą od nas też te Volva czy tam Many starej generacji do kasacji. Tak się zrymowało. Starej generacji do kasacji. Tu chyba dwa dwa dziewięć osiem z nocki zjeżdża na sto czterdzieści siedem. Także co? Tyle chyba nie ma co więcej chyba truć. Jak coś się urodzi, coś się przypomni, to wtedy wtedy się podłączę, włączę i dopowiem. Okej, jestem przy dworcu. Ostatnie pół kółka robię do Tesco, do Tesco, do Nowowiczlińskiej i Fajrant. Także słonecznie, ale, ale chłodny wiatr jest. A mimo wszystko słonecznie w autobusie to trzeba otwierać sobie szybę już. Bo jak słońce tak świeci, to aż, to aż naprawdę robi się ciepło, bardzo ciepło. I co?
Rowerzystów dużo teraz wyjechało, bo się, bo się mówię, słonecznie zrobiło. Ale to tak jest, ja mówię, ten rzut taki to jest do maja, góra do maja, bo, bo potem już tych rowerzystów nie ma, to są tak zwani wiosenni. Pierwszy wiosenni rowerzyści, weekendowi, także potem znikają nagle jakimś cudem. No tak zauważyłem od jakiegoś czasu, już mówię, że są przy pierwszym słońcu, potem nie ma. No. Tyle, no, oby tak dalej. Zobaczymy, na razie spokojnie, fajnie, mówię, te pół kółka jeszcze i myślę, że będzie git. I kończymy nierówną walkę. Słoneczko wyszło, niedziela, ludzie, ludzie pospali, wyszli na miasto, także wiosna, wiosna. Na razie.